W imieniu grupy RLG zapraszam na audycję Dzieci segregują śmieci, która towarzyszy edukacyjnej serii Bajki Martiego. Cześć dzieciaki! Jaki jest tytuł naszego dzisiejszego odcinka?
Papier!
Jedna tona wysegregowanego papieru to życie 17 drzew, których nie wycinamy pod produkcję pudeł, zeszytów i książek. Pamiętajmy jednak, że do recyklingu nie nadaje się papier zatłuszczony, mokry czy zabrudzony, ani papier powleczony folią. Z czego powstaje papier?
Z drzew.
Drzew.
Co robią dla nas drzewa, kiedy sobie rosną? Dlaczego ich potrzebujemy?
Do tlenu, a bez tlenu nie ma życia.
Dokładnie, żebyśmy mieli czym oddychać.
I ludzie też nie mogą bez wody żyć.
Też. A co to jest recykling?
To dbanie o planetę.
Planetę.
Recykling to nie marnowanie śmieci.
Śmieci.
To przerabienie powtórnie rzeczy.
I wtedy można zrobić z tego
Coś nowego.
Świetnie. A jakie rzeczy można przerabiać?
Plastik, papier, szkło.
papier.
Świetnie. Żeby papier trafił do recyklingu, musi najpierw zostać posegregowany u nas w domu. Do jakiego koloru pojemnika go wrzucamy?
Niebieskiego.
Niebieskiego.
Super. A co może powstać z papieru z recyklingu?
Wytłoczki do jajek. Książki, zeszyty.
Nyty, kartki.
Ręczniki papierowe.
Kartka do rysowania.
Kartka do rysowania, tak. Do niebieskiego pojemnika na papier nie wyrzucamy chusteczek higienicznych, ręczników papierowych ani wytłoczek do jajek. Dlaczego? Dowiedz się więcej na www.elektro3000.pl. Posłuchaj też bajek Martiego, które znajdziesz na Spotify i YouTube.